W tym dniu chcę wyglądać skromnie, elegancko, ale zarazem doniośle, tak?
To są suknie przygotowane dla Ciebie. Chciałabym, żebyś standardowo wybrała jedną, która najbardziej Ci się podoba.
Ta za bardzo błyszcząca. Ta jest ciekawa. Ta też jest ładna.
Miało być skromnie, to jest faktycznie najskromniejsza z tych sukien.
No, chyba jednak ta.
Ta?
Ta.
Ania wybrała ołówkową sukienkę w kolorze granatu z elementem koronki. Tak chciałabyś wyglądać na ślubie Oli?
Może.
Może.
Ładnie podkreśla sylwetkę, ma przykryty dekolt, bo nie lubię mieć odkrytego dekoltu.
Powiem tak, sukienka przecudna, bardzo dobrze leży.
No, figurę to ma pani naprawdę, jak dwudziestka.
Najbardziej lubię to, że, jest, że zachowała figurę pomimo wieku, tak?
Tylko wydaje mi się, że trochę za skromna jak na wesele Oli.
Ale ta jest wow przecież, ta sukieneczka.
Ale
Ale, wyglądasz, jakbyś miała w niej sześćdziesiąt pięć lat.
Dramat.
Na pewno nie, nie jest na wesele, tak?
no nie to, Nie ma takiego wow i... No tak jak dziewczyny mówiły.
ja też bym zaszalała.
To teraz suknię dla ciebie wybierze Ola.